Zakupy w Bartku robię dosyć no, od dawna. Kiedyś jeszcze wybierałam buty dla siebie, chociaż teraz już trochę wyrosłam z tego sklepu, więc wybieramy buty dla mojej młodszej siostry. Ogólnie dlatego, że są całkiem ładne i zawsze możemy tutaj coś wybrać. A do tego przeciwdziałają płaskostopie i nie powodują problemów i schorzeń spowodowanych noszeniem złego obuwia. Więc nawet jeśli wydamy trochę więcej na buty, to potem nie wydamy na lekarza, więc myślę, że to jest mimo wszystko zaoszczędzenie. Kolekcja jesień-zima dwa tysiące piętnaście oceniam no, w sumie dobrze. Jak zawsze możemy tutaj coś znaleźć, coś mi się podoba, coś tam mojej siostrze. Chociaż dzisiaj moja siostra z moją mamą wybierały sobie jedne buty, bo okazało się, że wszystkie mamy ten sam rozmiar stopy. I też dla Ani, tej mojej przyjaciółki, wybrałyśmy buty, więc ogólnie mimo tego, że już jesteśmy za stare na sklepy dla dzieciaków, to są tutaj też buty nie tylko dla takich małych dzieci, są też takie dla osób starszych.